Gdzie ty, Nini, idziesz? Cześć kochani, witam się z wami w poniedziałek. O, u mnie poniedziałki, wiecie sami dobrze, że są intensywne, bo ja zazwyczaj generalnie sprzątam. W tygodniu tylko tam, wiecie, odkurzę, jakieś kurze i tak dalej, i tak dalej, ale w poniedziałki zawsze to jest generalne porządki są u chłopaków. No tam jeszcze coś leży, jakaś książka, ale tutaj to było pełno, pełno rzeczy. E, więc ja to musiałam ogarnąć, chłopacy pomagali w tym. No ale już pod łóżkiem, e, zabawki i tak dalej, musiałam to wszystko wysunąć, oni pochowali, ja odkurzyłam, pomyłam i tak dalej. Tu Jasin na biurku sobie ogarnął, takie wiecie, podstawy oni ogarniają, ale tam z grubsza gdzieś pod spodem czy coś to już nie za bardzo. Ale ten, no i zaraz się biorę za obiad. I u nas dzisiaj jest minus trzy, jeszcze trochę leży tego, tego śniegu. E, oczywiście też jeszcze ogarnęłam szafę Enisa, bo dużo było za małych ubrań. Jasin ma wszystkie, e, e, no Enis też ma nowe, Jasin też ma nowe, ale Jasin te starsze oddał Enisowi, a Enisa spakowałam, bo wczoraj dzwoniła ciocia z Turcji i się pytała, czy mamy właśnie jakieś niezniszczone, za małe rzeczy, że jakbyśmy jechali na wakacje, to czy byśmy mogli jej przywieźć dla tego małego, bo oni teraz bardzo coś mają cienko, finansowo stoją z wujkiem. I ten, i stwierdziliśmy, że dlaczego nie, idzie Ela, <laughs> że dlaczego nie, jak możemy w jakiś sposób pomóc, to oczywiście zawieziemy rzeczy, które są niezniszczone, a Enis tych rzeczy ma naprawdę bardzo dużo, bo oni nawet tego nie wynoszą, chłopcy, słucham. Jakieś nowe koszulki, nowe spodnie, niektóre jeszcze z tymi metkami, etykietkami, także tego jest naprawdę dużo. I wzięłam to, schowałam, zaraz Wam pokażę takie plecaczki, już jak Enis nie używa strażaka sama, jakieś czapeczki strażaka sama. I oprócz tego jeszcze pozbyłam się dwóch, trzech siat zabawek, bo ja mnie to po prostu przytłaczało. Dzieci już wyrastają z niektórych, tak jak i Enis miał obsesję na strażaka sama, e, tak już teraz jej nie ma, a wszystko się walało. Tak samo ten Toma, to, Tomek i przyjaciele, tak samo pełno torów miał, pełno tych e, właśnie jeżdżących wagoników, tego wszystkiego, tego walało się multum, a on się tym nie bawił, więc ja powiedziałam, że ja tego trzymać nie będę. Ja wiem, że w Turcji dzieci raz na rok dostają zabawkę i to jeszcze taki chiński plastik, bo nie oszukujmy się, w Turcji nie ma fajnych zabawek, jak są to bardzo drogie. No i ja już widzę minę tego chłopca, jak on dostanie te zabawki, jak będzie się cieszył, bo tego naprawdę jest multum. Trochę zostawimy też u teściowej, a zaraz Wam pokażę. Tu są mm, Ubrania, czapki. Co Niuni? No to jest przyszykowane, to jedzie na wakacje do Turcji, no. No idź, już idę. Tu jest cały worek ubrań. Jeszcze mam na strychu chyba ze dwa kartony. Muszę to, to wszystko, wiecie, prze, przetegować, posortować. Widzicie, plecaki, tam gdzieś jeszcze strażak sam, jakieś szlafroki, kurtki. Tego jest naprawdę multum, więc to też pojedzie. I tutaj jest cała siatka klocków, e, jakichś tam misiów i zabawek. To zostanie u teściowej. A tu mam dwie <laughs> torby dla tego właśnie chłopca. On ma cztery latka, ma na imię Ahmed. I jadą właśnie zabawki do niego. Jest tego naprawdę multum. Tu jest cała siatka, wszyscy, wszyscy w ogóle, Tomek i przyjaciele z tej bajki, praktycznie prawie wszystkie te, wiecie, lokomotywy, jakieś koparki, no po prostu cuda muda, naprawdę. Także to wszystko jedzie w prezencie. Ja wiem, że te dzieci jeszcze to będą latami tam używać, więc ja się cieszę, bo się pozbyłam <laughs> dużo rzeczy, a moi chłopcy mają teraz właśnie taką, przerzucę na siebie kamerę, a moi chłopcy mają teraz właśnie taką obsesję, że e, e, Playmobila albo Lego się interesują, bo jakieś tam dinozaury, także e, tych zabawek, którymi się nie interesują, po prostu trzeba się pozbyć. Tak, ja robię już właśnie obiadek. Powiem wam, że chyba się dzień wydłuża, bo znaczy się wydłuża się, znaczy się jest coraz dłużej widniej, <laughs> o to mi chodziło. Czyli jest godzina teraz za dwadzieścia pięć piąta, jest dalej widno. Ostatnim czasem o tej porze to już było ciemno, już o szesnastej było ciemno, także jestem w szoku. Idzie wiosna, idzie wiosna. <laughs> Ja dzisiaj mam dobry humor, w miarę dobry, no. Napracowałam się w domu, bo było trochę sprzątania, wiecie, w poniedziałki, że już przez chwilę to usiadłam i musiałam odpocząć. No ale takie życie. Kto nie zrobi, jak ja tego nie zrobię, prawda? Czy ma się swój dom, trzeba o niego dbać. Znowu coś skacze ze światłem. Dużo osób pytało mnie o te kanapy. Na Instagramie e, któregoś razu ktoś do mnie napisał i ja w ogóle zapomniałam e, e, Wam je pokazać, bo miał być taki filmik właśnie, że chciałam Wam pokazać cały salon z kuchnią, ale czekamy jeszcze na stół jadalny, bo niestety jest wszystko zamknięte u nas i on jest zamówiony, miał przyjść na magazyn, no ale przez całą tą sytuację jeszcze nie przyszedł, więc kanapa wygląda tak. Ona jest przywieziona z Turcji. Ta poduszka ten pan dał, e, nie tą co trzeba, ale to już jest tam załatwione. Ona jest właśnie taka, widzicie, ciemno-niebieska. Fajne jest to, że jak na przykład dzieci czymś pobrudzą, to wystarczy ściereczka na mokro i nie zostają ani plamy, ani nic, więc to jest naprawdę super sprawa, bo w innych, e, na innych kanapach, co? Chodź, zostawały mi właśnie plamy, trzeba było prać całe kanapy. I ona fajna jest też, bo się rozkłada do spania. E, druga jest kremowa i ona jest tak samo się rozkłada e, do spania. One są naprawdę wygodne. Powiem Wam, że jednej kanapy, one są z takiego drewna, naprawdę prawdziwego drewna, ten spód jest cały robiony, że jedną kanapę musiało nieść cztery osoby i było naprawdę ciężko. One są naprawdę ciężkie, może nie wyglądają, ale są ciężkie. One się właśnie Tak prezentują. I mąż kupił mi właśnie te rolety właśnie pod kolor tych kanap, żeby właśnie pasowało. Także tak to wygląda. Tutaj jest fotel, który mamy tylko jeden. Akurat tutaj kamera nie oddaje koloru, bo ma taki sam kolor jak kanapa. Mamy jeden, bo nie mamy też miejsca, żeby były dwa. I na ten właśnie ciężko mamy wygospodarowane miejsce. Ale nagram Wam oczywiście filmik, jak już będę miała wszystko w salonie i <laughs> kuchni i wtedy będziecie mogli zobaczyć cały salon z jadalnią i kuchnią i wtedy Wam więcej opowiem na ten temat. A jeśli chodzi o roletę na balkonie, bo myśleliście też, że ona jest taka do połowy. Nie, ja ją sobie tylko daję do połowy, żeby dzieci mi jej nie ciągły. Ona jest tak na sam dół, aż do podłogi. Ta jest tak. Ta jest tak i ona z tyłu właśnie, widzicie, ma takie e, dodatkową właśnie, żeby nas nie było widać z zewnątrz, nie? Taką tą osłonkę. Ja sobie ją tutaj mogę chyba tym właśnie o tak spuścić. Zaraz Wam pokażę i wtedy na zewnątrz nikt nas nie widzi. Ona też jest oczywiście do, do samego dołu. Tu mam właśnie też taką. I tutaj mam też taką. Kuchnia jest jadalnią. To w sumie Hakan kupił całkiem inną tutaj roletę. Ona jest taka. Tak wygląda. Ja chciałam sobie domówić właśnie taką samą, jak mamy tutaj w salonie, żeby to było już taki komplet stworzyło, ale w sumie kuchnia to jest kuchnia i to jest takie osobne jakby moje miejsce, a tam mam e, inne rolety. Fajne są właśnie te takie, ja uwielbiam właśnie w tureckiej, albo są takie diamenciki a la, wiecie, podróby, albo właśnie tu mam <laughs> ręczniki papierowe. E, ona jest, zobaczcie, jest przepiękna i też ona jest dzień, noc, można sobie ją właśnie tak otworzyć albo zamknąć i też jest super. No i właśnie o tym mówiłam, widzicie? Dlatego ją podciągam do góry, bo Eli by ją po prostu rozszarpała. Ładne? A? Dobra, trzeba ją <laughs> podwinąć z powrotem do połowy.
Cześć, cześć kochani, witam się z wami we wtorek. Ja wstałam dzisiaj wcześnie, naprawdę wcześnie, bo jest pół do ósmej, gdzie ja zazwyczaj wstaję dziewiąta, bo mała tak śpi po, nawet po dziewiątej, jeszcze jestem taka zaspana. Ale znów spadło tyle śniegu, ja nie wiem, jednego dnia spada multum śniegu, drugiego topnieje i nie ma nic i zaś spada śnieg. Nie najgorsze jest to, że nie mam ten w ogóle, ten tydzień to jest nasz tydzień na wyniesienie śmieci wszystkich, tych takich, wiecie, tych kubów, tych śmietników o wyniesienie. W tym tygodniu też przyjeżdża śmieciara i musimy wynieść właśnie kubły. To i to akurat Hakan będzie robić.
I musimy też odśnieżyć cały podjazd tutaj, całe wejście, wiecie, drogę do, do domu i ten. No i ja to muszę zrobić dzisiaj, bo mm, Hakan poszedł rano do pracy i mówi to ja szybko to zrobię, a ja a do mnie, a ja mówię nie, to spoko, ja to zrobię, wezmę małą, później się przewietrzymy, fa- to jest fajna zabawa, można odśnieżyć sobie, wiecie, tutaj całą tą posesję, że tak powiem. I ten, i Hakan pojechał do pracy, a ja już wstałam i wypiję na szybko kawę i idę odśnieżać. Fajnie będzie, lubię. Pamiętam, jak jeździliśmy do babci właśnie, do prababci jeździliśmy na wieś i były takie zaspy. Dla nas to były chyba ponad metr, bo my żeśmy jak w tunelach biegały. I pamiętam, jak tata odśnieżał, a my żeśmy mu pomagały w tym, Boże, i to, wiecie, na wsi dom, e, z daleka od takiej drogi, trzeba było całą drogę odśnieżyć, tam naprawdę były takie slalomy, żeśmy jak w takich tunelach biegały. No, no w takiej zimy niestety nie ma, no może i w sumie dobrze, ale e, będzie mi się to kojarzyło właśnie z dzieciństwem.
Najpierw woda z cytrynką, albo piję samą czystą wodę z rana szklankę, albo wodę z cytryną, zależy. E, tak już od, o, od kilku, kilku dobrych lat e, tak się przyzwyczaiłam, e, bo ponoć to jest bardzo zdrowe <laughs> pić z rana wodę, a szczególnie z cytryną. Także piję teraz wodę, chwilę odczekam i zrobię sobie kawę. No, ta kawa to jest taka bardziej nie, niezdrowa wersja z rana, taki nałóg wręcz bym powiedziała, bo ja zazwyczaj zaczynam dzień z kawą. No nie zaskoczę Was, kochani, tym razem. Bo zobaczcie, jaka zima. Zaś coś dziwnego się dzieje na tym świecie. Raz pada śnieg, raz topnieje. E, dzisiaj już trochę wieje, bo z dachu spada śnieg. E, musiałam pożyczyć od sąsiadki tą całą łopatę do, do śniegu i będę szła zaraz odśnieżać. Tu widzę, już ta pani też się przyszykowała, zobaczcie. Ja też zaraz budzę małą i musimy iść, ale jest zimno. A zresztą zapytam ciotki, czy, e, czy ją weźmie do siebie, no bo jest zimno, nie będę z nią odśnieżać, a chłopacy jeszcze śpią, bo jest wcześnie, więc, więc okej.
Dobra, kochani, wysprzątałam wszystko, Elif już płacze, ale zaczyna z powrotem padać, więc po południu będzie musiał zrobić to Hakan. Ale sypie śniegiem.
Kochani, ale się naszuflowałam. Zobaczcie włosy, aż mam mokre włosy. Śnieg tak napadał. Zobaczcie, zobaczcie tu. Wszystko jest mokre. Najlepsze jest to, że odśnieżyłam całe tam do tego bloku połówkę tutaj i tu u nas. I tak sypie, że za chwilę zaś będzie zasypane, a normalnie uszy mi tak zmarzły. Nie jest jakoś zimno, ale wietrznie wieje i dlatego, o, ale mokre wszystko. Mała też strasznie zmarzła i, i zmokła od tego śniegu. Także robimy herbatkę, mała je już płatki. Robimy herbatkę, będziemy pić herbatkę z cytrynką i biorę się też za robotę, bo kuchnia to jest po prostu tragedia teraz, co się dzieje. Przez gary ze zmywarki wyciągnąłem, wsadzić następne i tak wiecie.
A tak w ogóle, to kochani, mam mikrofon i dajcie znać, czy dobrze mnie teraz słychać. Nie wiem, no zobaczymy. Taki wiecie, maleńki. Ja go teraz podłączyłam, może być akurat lepiej słychać. Zobaczymy, jak będę montować ten filmik, może akurat będzie lepszy głos. Zobaczymy.
Żeście sobie kino urządzili z tabletem, Aninio?
Co?
Cinemę macie?
Mama. No. Mama.
<laughs> E? Fajnie? O, jakie słodziaki. Ale ładnie, żeś to wszystko zrobił.
Idziemy do cioci w odwiedzinki. Nielegalne takie, nie, Enis? O, jest zakaz.
Ondan sonra gidersen ne oluyor?
To jest sprzęt do pizzy i nie tylko. Można pidę w tym robić dobrą.
Almanya
Będziemy robić pizzę teraz.
Orada beni kandırıyor diyor. Ne? He?
Wow! Idzie pizza. Jasi nie chciał przyjść, więc idę mu zanieść pizzę do domu. Taka piękna. Widzieliście, trochę wam nagrałam e, ciocię. E, oczywiście za jej zgodą, nie że ja gdzieś tam ten. Ona oczywiście ucieszona, że, że będzie na filmikach i YouTubie, także fajnie. Idę zanieść tą pizzę, wracam i będę dla was nagrywać dalej.